Szanowni Państwo, witamy na konferencji poświęconej akcji charytatywnej, akcji pomocowej dla naszych rodaków na Kresach, dla Polaków, którzy mieszkają na Wileńszczyźnie. Najwięcej tych osób mieszka w Sołecznikach na Litwie i w, dołączamy do wielkiej akcji, którą organizuje od lat Fundacja Cokolwiek Uczyniliście. To jest fundacja z Płocka, ja z tą fundacją od lat współpracuję. Wysyłamy pomoc dla Polaków na Kresach, dla naszych rodaków, którzy nigdy z Polski się nie wyprowadzili. Po prostu po drugiej wojnie światowej zostały przesunięte granice, a nasi rodacy tam zostali. Często są w trudnej sytuacji, ale zachowują polskość, pielęgnują nasze wartości, żyją Polską, kochają Polskę. Odwiedzili, w, odwiedzili Polskę w mijającym roku, byli też w Sochaczewie, bardzo dobre spotkanie dla dzieci z Sołecznik i w, chcemy im wysłać paczki na święta, dlatego zorganizowaliśmy wielką zbiórkę pomocy dla Polaków na Kresach. Będziemy zbierali do piętnastego listopada środki, środki chemiczne, żywność, artykuły spożywcze, zabawki, pomoce szkolne, ważne. Nie zbieramy odzieży. Więc prosimy te osoby, które, które będą otwierały swoje serca, żeby przynosić to, co jest potrzebne, ale z wyjątkiem, z wyjątkiem ubrań, z wyjątkiem odzieży. Bardzo dziękuję, że tak chętnie w naszą akcję włączyły się wszystkie samorządy ziemi sochaczewskiej. Jesteśmy przed starostwem powiatowym w Sochaczewie, gdzie dzięki uprzejmości pani starosty też będzie prowadzona zbiórka. Ale ta zbiórka będzie prowadzona we wszystkich gminach powiatu sochaczewskiego. Jest pan burmistrz Daniel Janiak, zbiórka miejska na terenie Mosiru. Cieszę się, że są z nami wójtowie. Pan wójt Jan Kraśniewski z Iłowa. Tam też jest prowadzona zbiórka. W Rybnie jest prowadzona zbiórka. Witam pana wójta Damiana Jaworskiego. Witam wszystkich samorządowców z każdej gminy, z Brochowa, z Iłowa, z Młodzieszyna, Nowej Suchej, Rybna, gminy Sochaczew, gminy Teresin i oczywiście, i oczywiście miasta. Dziękuję już, już dzisiaj, już teraz z góry dziękuję za Państwa pomoc, za otwarte serca dla naszych rodaków, którzy są w nieporównanie trudniejszej sytuacji niż my. I teraz organizacyjnie. Zbieramy pomoce. Zabawki, pomoce szkolne, chemię, żywność, słodycze do piętnastego listopada. Wtedy te dary z powiatu sochaczewskiego pojadą do Płocka, do centralnej zbiórki, a z Płocka Kilka dni później ruszą do Sołecznik na Litwę. Tam jest nasza szkoła, nasze gimnazjum imienia Jana Śniadeckiego. Tam chodzi osiemset polskich dzieci. Polska szkoła, polski region, osiemdziesiąt procent mieszkańców to są Polacy i chcemy, żeby ta pomocna dłoń została wyciągnięta też z powiatu sochaczewskiego, za co bardzo serdecznie dziękuję naszym samorządowcom i dziękuję wszystkim mieszkańcom powiatu sochaczewskiego, którzy zechcą otworzyć swoje serca i pomóc, pomóc naszym rodakom, a szczególnie dzieciom w rejonie sołecznickim.
Cieszę się bardzo, że po raz kolejny organizujemy zbiórkę, niosąc pomoc naszym rodakom. Starostwo Powiatowe już zdobyło duże doświadczenie w prowadzeniu zbiórek, bo to już jest nasza kolejna akcja. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. To jest też taki szczególny czas i myślę, że ta pomoc, którą zorganizujemy, te wszystkie dary, które zbierzemy, tutaj pan minister mówił o, również i o zabawkach, na pewno wywoła uśmiech na twarzy naszych polskich dzieci, które, które zostały na Kresach, które tam żyją, dorastają, ale też będzie to taka bardzo znacząca pomoc dla całych rodzin, a przede wszystkim to jest sygnał, że my o nich pamiętamy, że się z nimi solidaryzujemy, że są dla nas bardzo ważni. Także ja już też z góry dziękuję moim pracownikom, pracownikom starostwa za to, że ta zbiórka, jak każda inna, będzie na pewno przeprowadzona sprawnie i będziemy na dzień odbioru gotowi. Także zachęcam również wszystkich mieszkańców.
Radość i e, uśmiech dziecka e, na całym świecie jest e, taki sam. I jest zawsze najpiękniejszy i my wspólnie możemy sprawić, żeby e, dzieci z Sołecznik, z Litwy, polskie dzieci, ten uśmiech na swojej twarzy e, w czasie świąt Bożego Narodzenia miały. I o to serdecznie apeluję do mieszkańców Soczaczewa, ale też ziemi sochaczewskiej. My oczywiście tutaj również jako miasto Sochaczew przygotowaliśmy takie miejsce i apeluję do mieszkańców, żebyśmy podzielili się tą radością. To bardzo ważny moment. Bardzo się cieszę, że minister Maciej Małecki, poseł ziemi sochaczewskiej, zorganizował i pojawiła się taka zbiórka dla dzieci z Litwy. To bardzo ważny moment i muszę mocno powiedzieć i głośno, że mieliśmy już okazję współpracować. To między innymi za sprawą mojej zastępczyni Kamili Gołaszewskiej-Kotlarz i dzieci z Litwy pojawiły się w Sochaczewie. To był taki bardzo dla nas ważny moment, bo te dzieci też pragną polskości.
Tak jak pan poseł powiedział, one nigdy Polski nie opuściły. To czasy po wojnie zadecydowały, że już nie mieszkają w Polsce, ale my możemy tej cząstkę Polski im przekazać. I o to gorąco z całego serca apeluję. Wiem, że sochaczewianie mają najpiękniejsze i najlepsze serca i o to apeluję, żebyśmy pokazali jeszcze raz, że warto pomagać. Panie ministrze, bardzo dziękuję za tą akcję.
Bardzo dziękuję za inicjatywę. Myślę, że powiat sochaczewski wykaże się zbiórką. To jest jakaś łączność z Polonią za granicą i z przyjemnością się włączymy w tą akcję.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny tutaj organizowana jest zbiórka dla naszych rodaków za granicami. Cieszę się, że również gmina Rybno będzie mogła wziąć udział w tej zbiórce. Zorganizowaliśmy tutaj punkty, które będą dostępne między innymi w Urzędzie Gminy Rybno, w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Rybnie, gdzie będzie można dostarczać potrzebne artykuły. I oczywiście zachęcam mieszkańców gminy Rybno, mieszkańców powiatu do aktywnego włączenia się w zbiórkę. Tutaj też dziękuję panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu, który jest inicjatorem tej zbiórki po raz kolejny i warto pomagać, ponieważ pamiętajmy zawsze, to co dajemy, to do nas wraca. Wszelkie dobro. Bardzo serdecznie dziękuję.
Na drzwiach starostwa nakleimy pierwszy plakat. Wziąłem go z rąk pana Michała Orlińskiego, radnego Sejmiku Mazowsza, który w tę akcję też się włączył. Taki, takie plakaty na terenie całej, całego powiatu sochaczewskiego, w każdej gminie będą. Tu są informacje, gdzie można przynosić, gdzie można przynosić dary, które później pojadą do naszych rodaków w rejonie solecznickim. Już, już dziś z góry dziękuję.